Witajcie kochani. Teraz proste wyjaśnienie. Nie miałem warunków do tego, żeby nagrać ostatnie niedzielne nasze spotkanie. Nie przepraszam was, ponieważ to nie jest moja wina. Po prostu nie, nie, nie było takich warunków. Teraz pojawiły się takie warunki, żeby móc cokolwiek nagrać. Mam nadzieję, że w następną niedzielę komentarz również zrobię do naszej rzeczywistości. Ale to nagranie, mimo tego, że krótkie, jest właściwie ogłoszeniem, ponieważ wiem, że wielu z was było zainteresowanych analizą Apokalipsy świętego Jana z Biblii w kontekście nowo zdobytej wiedzy, czyli tego, co na przykład no ja zdobyłem, czy też zdobyłem za pomocą, czy też dzięki pracy Corrado Malangi, więc w kontekście istnienia duszy, ducha, również i istot demonicznych, będziemy mogli przeanalizować. A właściwie to ja będę analizował i chciałbym, żebyście tego posłuchali. Moją, mojej analizy Apokalipsy. Jak pewnie wiecie, bo już wspominałem w swoich nagraniach, że często wspominam o analogiach, które dotyczą Biblii. Przeprowadziłem już w tej chwili no, wielogodzinny wykład na temat Biblii od Starego Testamentu poprzez Nowy Testament. No i w tej chwili jest ten, ten, ta ostatnia księga, taka wisienka na torcie, czyli co planują, co jest zaplanowane dla nas. Co nie znaczy, że on, to koniecznie musi się udać, ale jest to księga, która została dodana do Nowego Testamentu stosunkowo późno. W dodatku dodana została jako jedna z kilku wersji, więc nie można tutaj podejrzewać Jana o to, że, że on w ogóle napisał to, ten tekst, ten utwór. Jest wiele wątpliwości. Ja te wątpliwości będę wyjaśniał na swoim webinarze. Jeśli wolicie webinarze, tą wymowę, właściwie jest bez różnicy. Po prostu spotkajmy się. Są to zajęcia, które są no są długotrwałe, są wielogodzinne. Przewidziałem sześć spotkań na wstępie i to nie jestem pewien, czy jestem w stanie wytłumaczyć te zawiłości tej księgi w ciągu sześciu spotkań. Każde spotkanie trwa trzy godziny plus część pytaniowa. Odbywa się w każdy wtorek o godzinie dziewiętnastej. No to jest, to są zajęcia, za które spodziewam się rekompensaty, więc jeżeli chcecie, bo spotkałem się już z takimi niedopowiedzeniami, takimi, takim niezrozumieniem, że jeżeli ogłaszam webinar, no to ktoś prosi po prostu tak o dostęp. No nie, to jest moja praca, więc należy się spodziewać tego, że, że ja za pracę chciałbym jakiś, jakiś drobnych, drobnego odwzajemnienia. Mówię to, ja wiem, jak to, jak to brzmi, ale mówię to, no bo nagrałem ponad tysiąc różnych programów na W D W i wszystkie macie dostępne za darmo. Nie musicie oglądać żadnych reklam. Jeżeli pojawiają się, bo YouTube czasami wtrąca e, takie na siłę, to je omijajcie. My, my z tego nie mamy żadnych korzyści. I tam jest dużo treści, które, które także odpowiadają na takie podstawowe pytania, które, które nas dręczą. Natomiast w tym przypadku jest to trudna praca, w dodatku kilku ludzi, bo sam tego nie, nie jestem w stanie dźwignąć, więc proszę o zrozumienie. Jeśli nie, to dziękuję za uwagę po prostu i, i tyle. Planuję na jedenastego listopada pierwszy webinar. Dlaczego mówię w ten sposób? Dlatego, że mam niestabilny internet, który nie pozwolił mi na nagranie właśnie niedzielnego słuchowiska, więc chciałbym się troszeczkę zabezpieczyć. Jeżeli nie, nie odbędzie się, internet nie będzie stabilny jedenastego, no to tydzień później, we wtorek, w każdy wtorek o godzinie dziewiętnastej. Więc nie martwcie się, no ewentualnie maile będę mógł odpisać, to znaczy pracownik będzie mógł odpisać, bo ja tego nie ogarniam w całości.
że ewentualne przesunięcie o jeden tydzień będzie, z wyłączeniem oczywiście świąt, jeżeli będziecie chcieli, no bo te święta jednak tradycja jakoś tam wymaga od nas obecności, na przykład u rodziców, u dzieci i tym, i tym podobne rzeczy. Więc ja to rozumiem naturalnie, że to będzie się zazębiało. Możliwe jest również, że nie zmieścimy się w sześciu wykładach, w sześciu spotkaniach, więc możliwe będzie dalsze przesunięcie o dwa, trzy wykłady. Trudno powiedzieć w tej chwili, bo jest to najbardziej skomplikowana i najtrudniejsza z ksiąg Nowego Testamentu, więc wymaga naprawdę dogłębnej analizy. Myślę, że będzie ciekawie. Znaczy postaram się, że będzie ciekawie. Ja już w głowie mam tyle rzeczy do powiedzenia, że nawet nie próbuję w tej chwili was zachęcić jakoś specjalnie wątkami z tej analizy. No ale plan, który jest przygotowany na nasze życie, powinien być chyba raczej zachęcający dla was. Więc pierwsze spotkanie planuję na jedenastego listopada. No i kolejne sześć co najmniej. W każdy wtorek o godzinie dziewiętnastej. Do tego, żeby poznać warunki przystąpienia do tego webinaru, służy mail sokalwebinar pisane razem. Powtórzę jeszcze raz, sokalwebinar małpa gmail kropka com. I tylko ten. Dlatego, że obsługuje go ktoś, kto jest sprawny w, w tej organizacji. <clears throat> No i ja nie mogę sobie dać rady jakby z, z prywatnymi mailami, jeżeli wy, wysyłacie, kto zna na W P, czy tam mm, ten, ten mail, który jest podany zwykle pod programem do korespondencji prywatnej. No to nie jest korespondencja prywatna. Tutaj, tutaj mamy sprawę zawodową. Powtórzę. sokalwebinar małpa gmail kropka com. Postaram się, czy poproszę po prostu Roberta, żeby wkleił ten adres pod filmem lub nawet jako pasek.
Piszcie, odpowiedź przyjdzie na pewno. Czasu jest niewiele, bo zbliża się czas świąteczny, więc będziecie mieli pewnie trochę wydatków więcej niż w normalnych miesiącach. Więc chciałbym to też uprzedzić. A jeżeli nie zdążycie, to wszystkie nagrania będą w chmurze i możliwe będą do odsłuchania w późniejszym terminie, w przyszłym roku, jeśli będzie działał internet. Oczywiście. Także dziękuję Wam bardzo. Myślę, że skoro w tej chwili uda mi się wysłać tą wiadomość do W D W, do Roberta i on ją zamieści, to myślę, że również niedzielna wiadomość, niedzielne nasze spotkanie również się odbędzie. Do usłyszenia.